Dzień dobry, witam w kolejnym spotkaniu Sośnierz i Brzózka, Brzózka i Sośnierz. Jednak zdecydowaliśmy się razem nagrywać. Oczywiście widzowie w komentarzach pisali, żeby Dobromira wymienić. To był taki żart, ale wy chyba go nie załapaliście. Więc nie słuchamy się widzów jak zawsze i kolejne wydanie programu Sośnierz i Brzózka, a jutro będzie wydanie w Telewizji Polskiej Nawrocki, tylko nie razem, tylko VS Trzaskowski. Telewizja Polska łamie, nie przestrzega przepisów, organizując debatę tylko dwóch kandydatów, a gdzie Telewizja Polska powinna zaprosić wszystkich zarejestrowanych kandydatów, a oni organizują tylko dwóch. Co o tym sądzisz?
No ale jest w likwidacji, to może już nie zdąży, może mieli plan wszystkich, ale ze względu na stan likwidacji zmieści się tylko dwóch na przykład. Nie wiem, bo pewnie jakoś tego wybrną, że bo oni muszą właśnie poświęcić tę samą ilość czasu na wszystkich kandydatów, no to albo był film o Mentzenie, to może się już liczy, że już poświęcili mu czas. Jak trzeba będzie zrobić jakiś przykry materiał
Spokojnie, nie spoileruj kolejnego naszego odcinka, który później nagramy, o tym, jak od pana Siekierskiego ekipa łamała prawo w zabudowanym i sami na siebie nagrali. Bo co do tego, z jaką...
Siekierskiego.
Aha, tak. Co do tego, z jaką prędkością jechał samochód przed nimi, nie mamy pewności, a oni sami na siebie nagrali. Mam nadzieję, że wyślą to do odpowiednich organów i kierowca zrzeknie się prawa jazdy i pójdzie na 3 miesiące na urlop.
No i kto tu robi zapowiedź tego, co za chwilę powiemy. No.
A no to faktycznie dobra zapowiedź.
Ja tylko wzmiankowałem o tym, że mogą różne rzeczy liczyć.
A później widzowie krytykują, że dzielimy te materiały na 15 i teraz widzowie jeszcze będą musieli kilka dni na ten materiał zaczekać, ale zaczekajcie, bo jest warto. Więc tak.
Jeszcze nie wiemy, czy jest warto, bo jeszcze tego nie nagraliśmy, ale
TVP Info na Twitterze wstawiło takiego tweeta. Oficjalne stanowisko TVP Info, TVN24 i Polsat News skierowane do sztabów wyborczych Karola Nawrockiego i Rafała Trzaskowskiego. Szanowni Państwo, jutro o godzinie 12 będziemy czekać na Państwa w siedzibie Telewizji Polskiej przy ulicy Woronicza. Na spotkaniu obu sztabów i trzech telewizji. Zgodnie z zaproszeniem jesteśmy otwarci na zmianę miejsca spotkania, jeśli oba sztaby takie uzgodnią. Grzegorz Sojur, Telewizja Polska S.A., Michał Samul, TVN24, Piotr Witwicki, Polsat News. I Michał Gramatyka właśnie skomentował tego tweeta w ten sposób. Pozdrawiamy pana Michała, że telewizja publiczna powinna działać zgodnie z prawem, bawiąc się w takie ustawki zaprzecza przepisom, które jej dotyczą. I pierwszy zapis. Telewizja Polska umożliwia wzięcie udziału w takiej...
obudził się. Obudził się, no. Telewizja w likwidacji.
<laughs> W takiej samej liczbie debat. I z Dobromirem liczyliśmy to. Liczyliśmy to przed programem. Telewizja Polska może wyjść z twarzą, organizując, ile tam nam wyszło? 105 debat. Jeżeli zorganizują, przy założeniu, że będzie 15 kandydatów, że zorganizują debatę każdego kandydata z każdym kandydatem. I tak szczerze, jestem za tym pomysłem, bo te debaty na 15 kandydatów nie mają najmniejszego sensu. A tak robimy ligę, każdy z każdym gra. A, no i widzisz, później nam wyjdzie 210, bo później jest spotkanie u siebie, a rewanż na wyjeździe. I robimy spotkanie i później robimy tabelę i na podstawie tego wybieramy prezydenta. To nie byłoby głupie, co?
Wiesz co, no tak, no myślę, że to system każdy z każdym, system ligowy byłby tutaj rzeczywiście najbardziej sprawiedliwy. Widzowie nie oglądaliby nic innego przez miesiąc, tylko poszczególne...
O, to z 3 miesiące wcześniej pomyśl, że to 200, 210, no to dwie debaty, no to 3 miesiące nawet ponad.
Nie, no to 105, 105, nie 210.
No ale u siebie i na wyjeździe.
A, że u siebie na wyjeździe. A, no to tak.
Tak, żeby było rewanż.
No tak, to jak 210, no to już gorzej, ale jak u siebie na wyjeździe? W sensie raz w TVN, raz w Republice, <laughs> raz w BrzózkaTV.
No załóżmy, załóżmy. <laughs> Tak.
To...
Znaczy to z dziennikarzami, bo wszystko by musiało być w telewizji polskiej. Dobrze, ale doczytam, co Michał Gramatyka wysłał. Zapewnienie równego czasu wypowiedzi w debatach. Zapewnienie w tej samej godziny rozpoczęcia emisji debat z tolerancją plus minus 15 minut. No to ciężkie zadanie przed telewizją polską stanie i ciekawi mnie, jak Marek Czysta Woda Czyż to skomentuje.
Nie, ale nie wybrną z tego w prostszy sposób. No po prostu tyle samo czasu to będzie wtedy, kiedy zorganizują. Jest 15 kandydatów, no to 7,5 debaty. Każdy będzie miał jednego przeciwnika. Jak jacyś pechowcy będą, albo będzie sam, albo będą w trójkę. No i pozostawiają różne pary, tak? Jedną tą najważniejszą to już zostawili, a resztę to będą posadzą tam, że mentzen z Senyszyn, prawda, tam Zandberg z Braunem. I odbędzie się, każdy będzie miał tyle samo czasu, o tej samej porze.
A Trzaskowski nie będzie miał swojej pary, bo jest nieparzyście. Żeby nie musiał z nikim debatować.
No, on już znalazł swoją nemezis, znaczy już się ustawił jednak na... Bo początkowo sztab Trzaskowskiego nie wiedział, jak się zachować w tej sytuacji, jak im mentzen rósł i nawet tak mi się wydawało, że oni bardziej sprzyjają temu drugiemu scenariuszowi, żeby to jednak mentzen przeskoczył Nawrockiego, ale widać, że się ogarnęli, że jednak stwierdzili, że to jest jednak bardziej niebezpieczne i że ten scenariusz w drugiej turze może być bardziej ryzykowny. I już teraz ewidentnie stawiają na to, żeby podpompować, żeby podać rękę pomocną Nawrockiemu, bo tak to trzeba czytać. Ta zgoda na debatę 1 na 1 to jest ręka wyciągnięta do Nawrockiego, żeby go tam z tego z tego takiego, z tej złej passy spadkowej wydobyć jakoś.
Okej, no to się zgodzę z tobą, że to jest podanie ręki. Tylko pytanie, czy Karol Nawrocki wypadnie na tej debacie na tyle dobrze, że on tą rękę chwyci, czy tylko piątkę przybije i nie spadnie jednak niżej.
To oczywiście zawsze jest takie ryzyko. No, jak również jest ryzyko odwrotne, że to na przykład podając tę rękę Trzaskowski zostanie wciągnięty w bagno, prawda, i już stamtąd nie wyjdzie. Zawsze coś może pójść nie tak.
Ale powiedz mi jedno, jak to jest, że załóżmy jest kandydat Hołownia, wzywa Mentzena do debaty.
Jaki?
Hołownia.
Nie słyszałem. Serio?
No tak, jest taki kandydat. Nawet rośnie mu w sondażach, nawet w ciągu tygodnia podwoił swój wynik.
A to jakiś... No. Z 1 na 2.
Nie no, z 3 na 6, 3 na 6, no dobrze.
Nie, no wiem, nabijam się po prostu. No, tak próbuję się głupio wyzłośliwiać, to ja też odstaję.
Hołownia jeszcze zobaczysz, wyzywa Mentzena na debatę. TVP milczy. Nawrocki wyzywa Trzaskowskiego. TVP milczy. Mentzen wyzywa Nawrockiego albo Trzaskowskiego. TVP milczy. Karol Nawrocki nagrywa Spotkajmy się w Końskich. Zapraszam cię, Karolu. TVP. Organizujemy to. Potrzebujemy takiej debaty. Super pomysł, naprawdę super pomysł. Zapraszamy wszystkie redakcje. Wszystkie mam na myśli TVN i Polsat.
No, ale właśnie, bo Nawrocki postawił warunek tam, zdaje się, zaporowy, więc jeszcze też nie uprzedzajmy faktów, że na pewno do debaty dojdzie. Bo Nawrocki powiedział, że ale muszą brać udział wszyscy telewizji. No to chyba się nie zgodzili.
Czy on dba o udział telewizji BrzózkaTV, czy nie?
No myślę, że a co mógł mieć na myśli? No myślę, że z tych wielkich telewizji, no to brakuje tam tylko Brzózka TV, prawda?
No myślę, że tak. A wiesz, śmiechem, żartem ostatnie filmy każdy robi po 100 tysięcy, więc czas się zacząć liczyć z wielką redakcją jednoosobową.
To jest tylko jedna osoba, nie wierzę. Tam na pewno jest sztab fachowców, który jest za tą niebieską, tam się czasem rusza ta niebieska kurtyna i to znaczy, że ktoś tam siedzi, jakiś
Nie ma sztabu, nie ma sztabu. Raz ty na balkonie siedziałeś.
cicho, nie psuj mi. Myślę, że przede wszystkim jest to kwestia tego, że nie ściągnęliśmy sobie na głowę.
Poczekaj. Brakuje 20. Brakuje 20 łapek w górę. 20, 15, 15 łapek w górę. Ej, bo to wynajmowane mieszkanie, weź. Ale to było chyba na live. To taka szybka dygresja.
Było.
Raz jak ja prowadziłem streama i Dobromir Sośnierz u mnie był, to miał łączenie z inną konkurencyjną telewizją i nie mieliśmy gdzie tego zrobić, więc zrobiłem piękną scenerię Dobromirowi. Teraz pewnie macie przybitkę i on rozmawiał na moim balkonie, a ja to tutaj oglądałem z tego.
jego wystąpienie. No i później machał z balkonu. Dobra, to tyle. Wracamy
Piękne, piękne czasy.
do debaty. Jak ta debata może wpłynąć na wynik wyborczy? Pierwszy scenariusz. Karol Nawrocki wypada słabo. Kto na tym zyskuje? No chyba nie Trzaskowski.
Jeśli Karol Nawrocki wypadnie słabo, znaczy no jeśli wypadnie oczywiście tak bardzo słabo, że to będzie skutkowało jego jakimś tam obniżaniem się notowań, no to Mentzen może zyskać oczywiście na tym.
I jeżeli wypadnie słabo.
Natomiast jeśli wypadnie, no nie najlepiej, ale na tyle, że jego zwolennicy uznają, bo zawsze tak jest, że zwolennicy danego kandydata uważają, że wygrał debatę.
Wygrał, tak.
Tak, więc
Małgorzata Kidawa-Błońska zwycięzcą debaty.
musi bardzo źle pójść, żeby uznali, że jednak, że no, musi bardzo źle pójść, żeby tak nie uznali. Więc jeśli pójdzie tak bardzo źle, że nawet wyborcy Trzaskowskiego sympatycy będą musieli powiedzieć, że nie, chyba nie, no to wtedy zyska Mentzen. Natomiast na każdym innym scenariuszu zyskują ci dwaj, którzy debatują, bo ustawiają się w pozycji tych, o których należy mówić i rozważać. No bo skoro jest groźba mijanki, no to dla Nawrockiego najgorszym scenariuszem jest ciągłe rozmawianie o tym, że Mentzen go może przeskoczyć, że być może wcale nie będzie drugi. Natomiast odbicie się od tego i polaryzacja między nim a Trzaskowskim jest mu jak najbardziej na rękę. Nawet jeśli tam wyjdzie trochę słabiej w debacie niż Trzaskowski, to mu się to opłaca, więc nie wiem, czy tak będzie do końca stawiał ten warunek zaporowy z tą Republiką i innymi telewizjami, bo ostatecznie może się w ten sposób nie dojść do debaty.
No właśnie, pomyśl o tym, że Nawrocki będzie miał jeszcze dwóch przeciwników, że Trzaskowski będzie miał łatwo. No bo nie oszukujmy się, TVP i TVN sprzyja Trzaskowskiemu. Nawet bym powiedział, że
No tak, dwie rządowe stacje i jedna neutralna, no to tak.
tak, i one będą atakowały Nawrockiego, a będą sprzyjały Trzaskowskiemu, więc no Nawrocki szczerze tam idzie na ścięcie głowy.
No pytanie oczywiście, jak bardzo będą chcieli go pogrążyć, bo moim zdaniem nie jest to tak
Pamiętasz wywiad Kraśki z Mentzenem, że Kraśce wtedy nie zależało na niczym?
na niczym. No nie, no myślę, że mu akurat zależało na dojechaniu Mentzena. Natomiast no bo gdyby oni tak na chłodno patrzyli, no to im się właśnie opłaca ten scenariusz, że Trzaskowski wygrywa, ale nie pogrąża Nawrockiego. Tak? No bo pogrążanie Nawrockiego może oznaczać z kolei przepływ do Mentzena.
Mhm.
Więc moim zdaniem powinni go potraktować w miarę łagodnie.
To więc po co ta debata?
No właśnie po to, żeby się spolaryzować między sobą.
Debata? Okej.
Żeby powiedzieć, że ja jestem najważniejszy, Trzaskowski, ja wypadam najlepiej, a jakby co, jak nie ja, no to już następny za mną jest mój najłatwiejszy przeciwnik, taki, którego na pewno w drugiej rundzie pokonam, czyli Nawrocki. I moim zdaniem z tego punktu widzenia nie powinni go za bardzo niszczyć, bo wtedy cel nie zostanie osiągnięty.
Szymon Hołownia w trakcie nagrywania tego materiału napisał list do Tomasza Syguta, że wzywa dyrektora do zorganizowania debaty i zaproszenia wszystkich zarejestrowanych kandydatów. Oczekuję od pana prezesa przestrzegania prawa i nienaruszenia zasad wyborów. Z wyrazami szacunku. A to jednak nie list Szymona Hołowni, tylko szefa sztabu Jacka Cichockiego, bo tu widzę, że Jacek Cichocki się podpisał. No, zobaczymy, jak to się rozwinie. Aj, ale to nie będzie ten.
A jednak mamy ten sam wynik, dlatego że ja zacząłem od 15, trzeba od 14 zacząć, to 14 plus 13, bo pierwszy może debatować 14, drugi już tylko z 13 i tak dalej.
I wychodzi? I wychodzi?
Więc wtedy wychodzi 105.
Okej.
Więc to jest ten sam wzór, więc albo 15 razy 14 przez 2, albo dodawanie kolejnych liczb.
Okej. Mhm. No to też nie. I na tym kończymy pierwszą część. Jaką pierwszą część?
To ja na zakończenie powiem, jak się liczy, ile jest kombinacji. To jest bardzo ciekawe zagadnienie. Kłóciliśmy się o tym przed programem i o tym teraz porozmawiamy, bo to w sumie pytania są nudne i odpowiedzi są przewidywalne, a to jest dopiero ciekawe zagadnienie.
Ale dawaj, no, dawaj.
Jak się liczy, ile jest kombinacji możliwych spotkań?
Bo z redaktorem Sośnierzem kłóciliśmy się, kogo wzór jest...
Z redaktorem już. O kurczę.
<laughs> No bo posłem nie jesteś. Który wzór jest lepszy?
Współwłaściciel BrzózkaTV.
Który wzór jest lepszy?
Znaczy mieliśmy intuicyjnie odmienne podejście, ale okazało się, że doprowadziły finalnie do tego samego wyniku, także
Wynik ten sam. A redaktor Sośnierz w trakcie krótkiej przerwy dodawał na kalkulatorze kombinację i mówi, ty, wynik w sumie ten sam wychodzi. No dobrze, i tym optymistycznym akcentem zostawiamy was w tej pierwszej części. Kolejna część już niedługo, bo raczej nie jutro, bo jeżeli to publikuję w czwartek, to raczej w piątek nie opublikuję drugiej części. Czekajcie, bo warto będzie.
czekajcie.